Okres Bożego Narodzenia rozpoczyna się uroczystymi nieszporami dwudziestego czwartego grudnia. Jest to celebracja, którą w naszych klasztorach franciszkańskich sprawujemy zazwyczaj z całą wspólnotą braci i rozpoczyna ona wieczór wigilijny. Również w naszych domach ma miejsce wyjątkowa liturgia, liturgia domowa. Jest to wieczerza wigilijna, która sprawowana jest przez całą rodzinę. Wieczerza wigilijna jest, można powiedzieć, streszczeniem całego Adwentu, ponieważ słowo wigilia oznacza czuwanie. Kiedy przyjrzymy się strukturze Wigilii, zauważymy, że jest to struktura podobna do schematu Eucharystii. Najpierw gromadzimy się, czynimy znak krzyża, słuchamy Bożego Słowa, następnie zanosimy modlitwę za rodzinę, za przodków, za cały świat, po czym łamiemy się chlebem, spożywamy pokarmy, by następnie modlić się i wielbić Pana w śpiewie kolęd. Wigilia ostatecznie przenosi się z naszych domów do Kościoła, gdzie razem z całą wspólnotą Kościoła świętujemy i celebrujemy przyjście Pana w ciele. I to, co było wcześniej znakiem, symbolem w tej liturgii domowej, staje się realną rzeczywistością, realną obecnością Chrystusa w celebracji sakramentalnej, w celebracji sakramentu Eucharystii. I cały ten wieczór wigilijny tak naprawdę zmierza do tego momentu, do momentu Eucharystii, gdzie adorujemy Pana przychodzącego pod postacią chleba i wina. W ten sposób nasze świętowanie osiąga swój szczyt tego wyjątkowego wieczoru. Uroczystość Bożego Narodzenia Kościół świętuje trzema formularzami mszalnymi, różnymi formularzami mszalnymi, co wyraża bogactwo treści zawartej w tajemnicy wcielenia. Bóg nieogarniony, niepojęty, niewidzialny staje się Bogiem widzialnym, Bogiem bliskim, Bogiem, który przychodzi w ludzkim ciele, Bogiem, którego możemy dotknąć. I w tych formularzach Kościół zachwyca się tą prawdą. Na pierwszy plan wysuwa się prawda o tym, że człowiek w tajemnicy wcielenia odzyskał swój pierwotny blask, niewinność, którą miał przebywając w tej wyjątkowej harmonii z Bogiem w raju.
Świętujemy to, że my jako ludzie odzyskaliśmy swoje właściwe miejsce w całym świecie stworzonym. I pięknie wyraża to trzecia prefacja o Bożym Narodzeniu. W nim zajaśniała tajemnicza wymiana, która nam przyniosła zbawienie. Gdy nieskończony przyjął granice ludzkiej natury, śmiertelny człowiek stał się królem nad wiekami i mieszkańców ziemi uczynił dziedzicami nieba. W centrum naszego świętowania zatem stoi Eucharystia, gdzie realizujemy jako ludzie nasz udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Tak modli się prezbiter za każdym razem podczas mszy świętej, gdy są przygotowywane dary ofiarne. To właśnie w Eucharystii mamy dostęp do wiecznego pokarmu, do zjednoczenia z odwiecznym Stwórcą. Kościół już w pierwszej połowie czwartego wieku rozpoznał to, iż należy świętować narodzenie Pana Jezusa. Najpierw jako wspomnienie, później w piątym wieku jako sakramentum, czyli jako uobecnienie. Doświadczenie uobecnienia wybrzmiewa szczególnie w słowie dziś, tak często pojawiającym się w liturgii okresu Bożego Narodzenia. Przykładem tego jest antyfona do Magnificat drugich nieszporów z Narodzenia Pańskiego. Dziś narodził się Chrystus, dziś objawił się Zbawiciel, dziś na ziemi śpiewają aniołowie, radują się archaniołowie. Dziś weselą się wszyscy sprawiedliwi, wołając: chwała Bogu na wysokości, alleluja. Życzmy sobie zatem, by czas świąt Bożego Narodzenia nie był dla nas tylko sentymentalnym wspomnieniem przeszłości, ale by był świętowaniem realnej obecności w liturgii Kościoła. Kiedy skupimy naszą uwagę na osobie Jezusa, uwolnimy nasze święta od magiczności i od komercji.